Cześć! Na kanale Boardgame Land witają Was i Tomek, a w dzisiejszym materiale opowiemy Wam o grze.
Martyna Zapraszamy do podziemi.
Dokładnie tak, w Polsce wydaną przez wydawnictwo Portal i Dwa Pionki. Teraz opowiem pokrótce, o co chodzi w grze i za chwilę razem z Martyną pokażemy Wam krótką, przykładową rozgrywkę, ponieważ gra jest bardzo prosta i w jednym materiale możemy zrobić kompleksowo wszystko na jej temat. Tak więc przygotowanie do gry zaczynamy od rozdania każdemu z graczy takiej karty pomocniczej, na której znajduje się 9 ikon odpowiadających 9 kartom, 9, nie 9, 8. 8 ikon i 8 typów kart, które znajdziemy w deku potworów. Tak więc mamy kartę pomocniczą i dodatkowo wykładamy 4 bohaterów, w których będziemy się wcielać. Tyle, że każdy z graczy wcieli się w konkretnego bohatera, który jest wyłożony, a nie, że dobieramy sobie postać. O co chodzi, za momencik wrócę i wytłumaczę. Wykładamy jednego z dostępnych 4 bohaterów i 6 przedmiotów ekwipunku, które do niego należą. Każdy bohater ma jakieś różne przedmioty, które pasują, które odpowiadają tylko temu konkretnemu bohaterowi. Dodatkowo gdzieś w okolicy graczy układamy karty, którymi będziemy odmierzać punkty zwycięstwa. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o przygotowanie. Tak? Tak jak powiedziałem, karta pomocy, kładziemy ją tą jasną stroną do góry. W późniejszym czasie może się zdarzyć, że tą kartę przełożymy na tą ciemną stronę. W jaki sposób? W swojej turze każdy z graczy może zrobić jedną akcję. Dwie różne akcje są do wykonania. Pierwsza możliwa akcja to dobranie karty z wierzchu stosu kart potworów. W tą kartę, którą dobierzemy, patrzymy tylko my. W tajemnicy nie pokazujemy jej innym graczom. Oglądamy ją samemu i możemy zadecydować, czy dołożymy ją do podziemi, do lochów, do których ktoś z nas pójdzie, lub możemy tą kartę odrzucić, ponieważ na przykład chcemy my iść do podziemi, a ta karta jest bardzo trudna do pokonania. Załóżmy, jest to smok, który ma 9 punktów siły To raczej nie chcielibyśmy go tam, jeżeli sami chcemy iść do podziemi, chyba że chcemy przeciwnika wepchnąć do podziemi, to wtedy raczej mu tą kartę dołożymy. Ale jeżeli zdecydujemy odrzucić kartę, to razem z tą odrzuconą kartą wybieramy jeden przedmiot ekwipunku bohatera i też go odrzucamy. Czyli z jednej strony ułatwiamy może drogę po podziemiach, ale utrudniamy tym, że nasz bohater straci jakiś przedmiot. Załóżmy, że ja zabierałbym tą bransoletę, która daje dodatkowe 3 życia. I to jest jedna możliwość. Lub druga możliwość, jeżeli chodzi o akcję w naszej turze, to możemy spasować. To znaczy, że nie bierzemy udziału w dalszej rozgrywce w tej rundzie. Wszyscy pozostali gracze nadal mogą dobierać karty do momentu, kiedy nie zostanie jeden ostatni, który nie zdążył spasować. Ostatnia osoba, która nie spasowała, musi wejść do podziemi. Co się dzieje wtedy? Wszystkie karty, które są w podziemiach, trzeba będzie pokonać i do pokonania tych kart będą do użycia tylko te przedmioty, które nie zostały wcześniej odrzucone. Czyli załóżmy, że niektórzy z graczy odrzucili dwie karty i zabrali dwa przedmioty, czyli zostałoby nam 4 przedmioty i te karty, które są w podziemiu do pokonania. Co się dzieje w momencie, kiedy wchodzimy do podziemi? Sprawdzamy, ile nasz bohater ma życia. W tym przypadku mag ma 2 życia swoje bazowe plus ścianę ognia, która dokłada kolejne 6 punktów życia, razem 8. Po kolei rozpatrujemy każdą z tych kart, które są w podziemiach. Odwracamy pierwszą kartę i sprawdzamy, co się na niej znajduje. Jeszcze trzeba sprawdzić, jakie przedmioty mamy do wykorzystania, ale nie ma karty, którą musimy zadeklarować. Nie mamy przedmiotu, który każe nam zadeklarować coś przed wejściem do lochu. Ok, mamy takiego kościotrupa i on ma 2 punkty ataku, a można go pokonać pochodnią lub wodą święconą. Nie mamy ani pochodni, ani wody święconej, czyli w teorii musimy przyjąć te dwa obrażenia, ponieważ ten potwór zadaje 2 obrażenia. Możemy wykorzystać jeden z pozostałych kart, ale wtedy najprawdopodobniej będziemy musieli ją odrzucić. W tym przypadku raczej wydaje mi się, że to nie jest dobry pomysł, czyli przyjmujemy te 2 punkty obrażeń, zostało nam 6, ponieważ razem mieliśmy 8 i dobieramy kolejną kartę. Kolejna karta to taki golem, który zadaje aż 5 punktów obrażeń, a można pokonać go młotem. Ponownie, nie mamy młota, I możemy zaryzykować. Karta polimeru pozwala nam, ten ekwipunek pozwala nam pokonać danego potwora, ale w jego miejsce musimy wyłożyć wierzchnią kartę z deku, który nie został, z tych kart, które nie zostały jeszcze wykorzystane. I w ten sposób rozpatrujemy każdą kolejną kartę tak długo, aż przegramy lub aż wygramy z tymi potworami. Teraz w momencie, kiedy wygramy, dostajemy kartę pierwszego zwycięstwa. W momencie, kiedy mielibyśmy dostać drugą taką kartę, automatycznie wygrywamy grę. W momencie, kiedy przegramy, akurat tutaj najprawdopodobniej byśmy przegrali, ponieważ były strasznie mocne te potworki. Jeżeli przegramy, to obracamy naszą kartę pomocy na tą ciemną stronę. W momencie, kiedy przegramy drugą taką wycieczkę do podziemi, niestety odpadamy z gry. I to są dwa sposoby też na wygranie w Zapraszamy do podziemi, ponieważ pierwszym sposobem jest zdobycie dwóch punktów, drugim sposobem jest bycie ostatnim graczem, który jeszcze został przy życiu. Ok, i mniej więcej o to chodzi w grze Zapraszamy do podziemi. Teraz razem z Martyną pokażemy Wam przykładową rozgrywkę. To co, rzucimy kostką na pierwszego gracza. Wybór pierwszego gracza jest dowolnym sposobem. Ponownie jeden. <laughs> Czyli mam szansę, że będę pierwszy.
Dużo.
Dwa! <laughs> Czyli jestem pierwszy, tak prawie, prawie. Zostawimy tego maga jako naszego bohatera. Zaczynając ode mnie, dobieram pierwszą kartę i pokażę Wam tą kartę. I myślę, że zostawię tą kartę w podziemiach. Przechodzimy z turą do Martyny. Też do podziemi. Dobra. Czyli w teorii wiemy, grając na dwie osoby, wiemy 50% tego, co znajduje się w lochach pod ziemią. W takim razie ja zachowam tą kartę i zabiorę przedmiot Martyna. Kolejny potwór do podziemi. Smok jest odkryty. Przetasuję to. Chociaż teraz oszukaliśmy. Wszyscy wiemy, że tam nie ma smoka. <laughs> Coś nam się poprzekręcały karty. Okej. <laughs> Nadal jest tam trochę przedmiotów.
Pas.
Proszę. Pas. Ok, czyli ja ruszam do podziemi. Mam całkiem sporo przedmiotów, więc jest szansa. Mam 8 życia. Po kolei odkrywamy karty. Pierwsza karta jest to kościotrup, którego mogę pokonać, ponieważ mam wodę święconą, czyli ten kościotrup mnie już nie interesuje. Kolejna karta. Śmierć z kosą. Ponownie pokonuję, ponieważ tą kartę również pokonuję wodą święconą. Jeszcze tylko dwie. Ojoj, jaki diabeł, ale mam cyrograf. I cyrograf pozwala mi pokonać tego diabła. Zostaje ostatnia karta, którą jest gremlin. Mogę przyjąć to jedno życie, chociaż mam wszechmoc. I ten przedmiot mówi, że jeżeli każdy potwór w lochach był inny, to wygrywam rundę. Każdy jest inny, zdobywam pierwszy punkt, jeszcze jeden i wygram grę. Teraz zdobyłem pierwszy punkt. Mogę zadecydować, czy wymienimy naszego bohatera, czy zagramy kolejną rundę tym samym. Ja myślę, że wymienimy, żeby Wam pokazać, co jeszcze się tutaj może znaleźć. I zabierzemy teraz pod ziemię wojownika. Wojownik ma 3 życia i zaraz Wam pokażemy przedmioty, które ma wojownik. Czyli ma zbroję i tarczę, które razem z trzema życiami dają nam w sumie 11. Mamy smoczą włócznię, która pokonuje potwory z takim krzyżem. Mamy świetlisty miecz. Pokonujesz wszystkie potwory wybranego typu. Musisz wybrać przed zejściem do lochu. To jest właśnie przedmiot, który musimy zadeklarować, jakie potwory będzie pokonywał przed zejściem. Pochodnia i święty Graal, który ponownie pozwala nam pokonywać potwory święconą wodą. I jestem pierwszym graczem, ponieważ schodziłem do podziemi, więc zerknę sobie tutaj i dołożę tego potworka. <laughs> Trochę się tego nazbiera chyba. O proszę. Już mamy jeden przedmiot mniej dla naszego wojownika. Okej.
Dużo tych potworów. W momencie, kiedy skończą nam się te karty, a zostało ich 5, to osoba, która nie może dobrać karty, schodzi do podziemi. Czyli trzeba wiedzieć, kiedy spasować.
Pas.
Tak czułem, że jak dobiorę kolejny przedmiot, to Martyna spasuje. Ok. Świetlistym mieczem chciałbym pokonywać potwory z młotkiem. I lecimy po kolei. Gremlin jedynka z pochodnią, czyli pokonany. Golem z młotkiem, czyli mój miecz go pokonuje. Kościotrup i pochodnia i święcona woda, czyli jest ok. Taki ork z pochodnią, czyli wygrałem. Wampir ze święconą wodą jest ok. Dobrze idzie. Śmierć. Ponownie święcona woda mnie ratuje. Kościotrup. Ponownie święcona woda mnie ratuje lub pochodnia. Wampir, czyli sami wiecie, że już jest ok. I znowu golem, który ma młotek, a mój miecz pokonuje młotki, czyli udało mi się pokonać wszystkie potwory w podziemiach. Dostaję drugą kartę i w ten sposób wygrałem grę. Ok, tak więc jak widzicie, gra jest bardzo prosta. Można ją bardzo szybko zagrać. <laughs> Według pudełka gra jest dla 2 do 4 osób od 10 roku życia na 30 minut. Śmiało w 30 minut można w to zagrać, jak widzieliście. Chyba że dłużej się przekomarzamy i zagrywamy karty. Co podoba Ci się, Martyna, w tej grze?
Ona jest szybka, możesz to grać, wiesz, nie musi być tylko w domu, możesz na dworze grać to, bo ona jest w małym pudełku, więc możesz ją wszędzie.
Zabrać ze sobą?
No i jest fajne normalnie, wiesz, z koleżankami albo z rodzicami to, wiesz, fajnie grać i
Prosto można się nauczyć, nie jest skomplikowana, można szybko wytłumaczyć.
no 5 minut to możesz wszystko już, wiesz, wiedzieć.
Dokładnie. Na 4 graczy, czyli myślę, że im więcej graczy, tym większa radość, ponieważ przy 4 graczach już wiemy tylko 25% tego, co ląduje w lochu. Jest 3 dodatkowych graczy, którzy w tajemnicy dokładają te karty i wtedy ta zabawa pewnie jest troszeczkę bardziej budująca napięcie, ponieważ nie wiemy, w którym momencie się wycofać.
Bardzo fajne wykonanie jest tej gry. Grafiki na kartach, na tych żetonach są naprawdę fajne. Do tego, nie wiem, czy zauważyliście, niektóre elementy tych żetonów się świecą, tak? Dają taki błysk. Jest taka fajna folia położona na tych elementach. Postaram się to uchwycić i Wam to pokazać. Tak więc to też dodaje dodatkowych wrażeń wizualnych, jeżeli chodzi o tą grę. Prosta, nie? Nie ma żadnych skomplikowanych zasad. Myślę, że każdy może złapać te zasady i śmiało grać. Jest to gra tak samo dla rodzin, czyli można sobie usiąść rodzinnie i w to pograć. I tak samo dla graczy, ponieważ przy tym, jak są bardziej zaawansowani gracze, to myślę, że troszeczkę więcej kombinacji, takich trochę pokerowych podejść i próbowania oszukać przeciwnika, nie wiem, a tutaj miałem taką fajną kartę i ją odłożyłem, żeby podpuścić, że może tam są słabe karty w lochach. A ja w sumie liczyłem na to, że mnie Martyna wpuści do tych lochów, dlatego odłożyłem smoka i dlatego zabrałem smoczą włócznię. No, mówię, po co mam z nim walczyć, a mogę zabrać smoczą włócznię i obniżyć ilość przedmiotów dla naszego bohatera. Okej, tak więc tak pokrótce wygląda gra. Zapraszamy do podziemi, a my już teraz w tym składzie Was pożegnamy. Za moment zobaczycie inny skład, czyli ja z Anią wylosujemy zwycięzcę gry Elect. Tak więc już za moment widzicie ponownie mnie i Anię w losowaniu. A na chwilę obecną na razie hej.
Pa.
Jesteśmy z powrotem z tą małą zmianą, że miała być Ania, jednak jest Vivien.
Cześć.
Tak więc to ona wylosuje zwycięzcę gry Elect. Ale oczywiście zanim samo losowanie, to kilka słów od nas. Przede wszystkim jeszcze raz dziękujemy wydawnictwu What The Frog za podesłanie tej gry do stworzenia materiału i za to, że razem z nami ufundowali drugą taką grę, którą właśnie za moment ktoś z Was wygra. Dodatkowo Wam wszystkim dziękujemy za branie udziału w naszych konkursach, za wszystkie komentarze, które również dają nam sporo inspiracji, ponieważ poznajemy nowe gry dzięki Waszym komentarzom. No, z nowych rzeczy jeszcze jedno ogłoszenie, mianowicie na Facebooku powstała grupa pod tytułem Planszowe konkursy Board Game Land, do której wszystkich serdecznie zapraszam. Jeżeli jeszcze Was tam nie ma, to serdecznie Was do niej zapraszam tam. Już wkrótce nasi widzowie będą mieli, że tak to ujmę, coś do powiedzenia w sprawie kanału, moi drodzy. Także zaglądajcie na Facebooka, Dołączcie do naszej grupy i czekajcie na posty między innymi z kolejnymi konkursami. Jeszcze nie wszyscy chyba do końca czytają regulamin, także zwrócę też na to Waszą uwagę i na ten aspekt bycia publicznym subskrybentem. Jeżeli nie dotarło jeszcze do Was taka informacja, jeżeli jeszcze nie wiecie, jak ustawić publiczne subskrypcje, to gdzieś tutaj pojawi się film, w którym pokazuję, jak to zrobić. Tak więc oglądajcie do końca i jak wyskoczy tutaj film, to kliknijcie sobie w to okienko. Tam zobaczycie, jak upublicznić subskrypcję. A teraz przejdziemy już do losowania. Tak więc Vivien, mieszaj mocno. I zaraz dowiemy się, kto będzie szczęśliwym posiadaczem gry Elect od wydawnictwa What The Frog. Mamy już? Ok. Rozwijamy. I zwycięzcą jest Martian. Martian. Zaraz może to bliżej tutaj pokażę, żeby wszyscy widzieli. Jest. Jest Martian, także odezwij się proszę do nas na naszym fanpage'u w wiadomości do strony i w tym miejscu weźmiemy od Ciebie wszystkie potrzebne nam wiadomości, żeby dotarła do Ciebie gra Elect. Wszystkim jeszcze raz serdecznie dziękujemy i zapraszamy do naszych materiałów, zapraszamy do kolejnych konkursów już wkrótce. A na chwilę obecną to wszystko. Do zobaczenia. Na razie, hej!
Pa!